Siemcowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj reagujemy na, e, no, na śmieszne rzeczy e, i nie mogę się zaśmiać. Jak się zaśmieję, to e, palę po dziesięć diamentów na Janowicach, więc mo- lepiej się nie zaśmiać. Oglądamy, czekajcie, tylko ciszę i dobra. No, no, no i po prostu nieuważnie biegł, chyba że nie wiem co. Co to było? Po co tak raz na to, to w ogóle takie dziwne to tylko. Ja to wolę nie komentować. Jo. O, to już było ciężkie trochę, ale dałam radę. A to to co, Maldiwy czy Haw... To było bezpieczne? Nie, bezpieczne, nic się nie stało, ale... Mm, no... Joć. To nie było zaśmianie. Ale dobra. O, i co zrobisz? No wiedziałem, że coś zrobisz takiego, że... O ja, co to było w ogóle? No i co to za... No chyba wiadomo, że rower nie przejedzie po czymś takim. Samochód, samochód, w samochodzie by pękły opony, a co dopiero w rower... rowerze. O, i fikołek na wodzie. Proszę bardzo. O, jaki psiaczek. O, słodziak. Co to w ogóle jest? Nie wiem, może coś do masowania głowy? To było żałosne trochę, nieśmieszne. A, aha. Eee, nie wiem, co tu w tym było śmiesznego. A, i tu myszka sobie jest tu. Uuu. Z czasem ciężar jest dobry. Czasem ciężar jest dobry. No, ale i tak się lekko... Oh. Aha. Nie no, piękne. O, jaki słodziak! Nie, ja coś czuję, że on zaraz w tą kamerę uderzy. A nie. Ale, o nie, koń, nie, koń, nie, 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 nie. Rzecz, której nie lubię za bardzo. Co to było? To też nie było jakieś takie zaśmianie w ogóle. To było takie... Takie żałosne trochę w ogóle. Takie, takie jak odcinek. Co to? I co? No i co? Chodzi po włosach. No i co? A, już sobie poprawia włosy. A, Mm, nie wiem, czy to jest możliwe zrobienie czegoś takiego. Ale... A nie, pewnie miał... Czy... To jest szklarnia? O, ho, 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 ho. Tak to jest przedzierać się przez takie rzeczy. Wychodzi się pokaleczonym i zmoczonym, jeżeli obok jest jakaś rze- Co to w ogóle było? Eee... Mnie to bardziej ta wędka śmieszy, co się teraz tak... Co się teraz tak buja. Ale dobra. Mhm. Ale nie rozumiem, co to jest takiego śmiesznego, bo po prostu przewrócił się spontanicznie. Nie... O, i piesio. Ha. Piesio próbuje wyjść z tego pokoju, no wypuść go! I cyk. Cyk. Chyba trafiona, nie jestem pewien. Kolejne! To naprawdę, to muszą być tylko rzeczy z wodą, jak ktoś... Uja. Muszą być tylko rzeczy z wodą, jak ktoś się przewraca do wody i moknie. Naprawdę nie może być coś ciekawszego trochę. No i pewnie też ktoś z nich się przewróci. Albo było... To akurat było... Uf, uf. Co to było? W ogóle jakim skuterem to transportował? Przecież wiadomo, że jak skuterem to... Okej. O, to jest w Ameryce, była amerykańska rejestracja. Podnosi i nie uda się. Pewnie... A, myślałam, że to spa... O, haha. To też nie był śmiech, to było takie haha. O nie, najgorzej. Nie, to nie było śmieszne w ogóle. O, i wpadł do basenu sobie. O, jaki są. Co gość, co? Na czym on jedzie? Na jakiejś skrzynce z Biedronki, czy co to jest? Co to w ogóle jest? Kładem sobie teraz jedzie jakimś. E, dobra. O, no i utknęli sobie. No, super. Okej. Co? O, i teraz tak sobie siedzi, że no niby nic się nie stało. E, co to w ogóle? Wow.
No, też się to spodziewałem. Ale widzicie, widzowie, to jest ciągle coś takiego, że spada do wody, no. Tu też pewnie spadnie. No, skąd ja to wiedziałem? Bo tylko przez ciężar. A tutaj co? Też do wody wpadł. <laughs> No ja jestem już mistrzem w odgadywaniu tego. Teraz ta łódka zatonie. A, skąd ja to wiedziałem? W sensie, że tak się tak przewróci. Teraz... Mm, no teraz nie wiem. Ptak jak wleciał... E, spadnie z tego. Ha! Skąd ja to wiedziałem znowu? Nie dobra. Spadnie z łódki. No skąd ja to wiedziałem? Co to w ogóle było? Oh, kolejne. S- e, spadnie do basenu z flaminga. Mm. No skąd ja to wiedziałem? No właśnie. Mm. Hem. Sko- Aha. No dobra, akurat to już było takie inne od wszystkiego akurat. A, i że mu łódka odpłynęła. No dobrze, super. Mm. Co to jest w ogóle? To jest jakiś cukier? Co to jest? Nie wiem. Ojej. O, o, i co zrobi? Co zrobi? I... I co? Co w tym było śmiesznego w ogóle? A. O, i jednak sobie odpuści. A tutaj to... Co? Co, co, co to? A. No, nie wiem właśnie, czy powinno się na tym skakać. No i widzę, to na tyle z tego filmu. I narka, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawiajcie łapę w górę. Narka.